Dzisiaj będzie taka trochę ciekawostka, znowu retrocomputingowa, ale mocno starsza. Mamy laptopa z początku lat 90. Brandowany jako Schneider, natomiast mocno podejrzewam, że to jest jakiś rebranding, to raczej Schneider własnych laptopów nie robił, chociaż w sumie może. Mamy 16 MHz 386, jeżeli tylko kamera łaskawie złapie ostrość. Chyba nie złapie. Zasadniczo laptop się uruchamia, natomiast nie mamy podświetlenia ekranu. Z tego co pamiętam z moich poprzednich zabaw tym sprzętem, na moment udało mi się je uzyskać. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda jego obecne działanie i jak on wygląda w środku i czym najprawdopodobniej będzie trzeba się zająć. No więc mamy podłączony zasilacz. Włączamy zasilanie. Dysk twardy wydaje naprawdę fascynujące dźwięki, ale zasadniczo coś tam się dzieje, ale jak widać, o, mamy test dyskietki, mamy jakiś błąd BIOSu. Te błyski, które być może widzicie na ekranie, to jest kurz na matrycy, to nie są jakieś pojedyncze piksele. Próbowałem triku z latarką, żeby coś tam podświetlić, ale za bardzo chyba nic nie widać, z tego co mi się wydaje. Będzie trzeba się przyjrzeć, co tam się dzieje i zobaczyć, czy uda się ten zabytek odpalić. Tak wygląda nasza rakieta od środka. Mamy całkiem nieźle upakowaną płytę główną. Tutaj prawdopodobnie mamy pamięć. Zakładam, że to jest główny RAM, a tu mamy pamięć wideo. Mamy chipset z 3 scalaków i to jest nasz główny procesor. Co ciekawe, mamy też modem, poza oczywiście standardowymi portami, poza wyjściem wideo i poza gniazdem PS2. Tutaj mamy ten dysk, który nam te wspaniałe dźwięki wydaje przy starcie. Według naklejki od spodu ma 40 mega. Nie wiem, czy był zmieniany kiedykolwiek. Świetne jest to, nie wiem, czy to tak jest fabrycznie, czy nie, że on tak sobie tu generalnie po prostu leży. On nie jest w niczym zamontowany. A nie, przepraszam, dobra, tutaj mamy wsporniczki. Już chciałem bluzgać, że ktoś usunął jakąś szynę czy coś takiego, ale nie, po prostu jest źle zamocowany. Mamy stację dyskietek, z której odpada klapka. I tu mamy płytkę, please łap jakość, płytkę zasilacza, która jest również inwerterem na potrzeby ekranu. I bardzo mocno podejrzewam, Boże, co za beznadziejna kamera. Bardzo mocno podejrzewam, że jedną z najprostszych opcji jest po prostu wyschnięty kondensator gdzieś tutaj w tej sekcji wysokiego napięcia. Na szczęście ta płytka, ona jak widzicie jest odejmowalna, można ją sobie wyjąć osobno. No co za szajs. Spróbuję ją wymontować i przyjrzeć jej się, bo tak jak mówię, być może jest to prosta pierdoła, a moglibyśmy się takim zabytkiem trochę pobawić. Póki co, nauczony doświadczeniem ze starych kamer wideo, podmieniłem dwa kondensatory, które oryginalnie mieliśmy tutaj SMD-ki. Wrzuciłem przewlekane w bardzo januszerski sposób. Jezu, jaka ta kamera jest beznadziejna. I zaraz zrobimy test, czy to nam coś pomogło. Wybaczcie odbicie lampy warsztatowej w ekranie od góry, ale myślę, że damy radę. Nie składam go na razie do kupy, w razie gdyby trzeba było wyjąć resztę. I uwaga! No cóż, chyba jednak niestety ta wymiana to było za mało, bo ekranu jak nie było, tak nie ma. Myślę, że trzeba będzie jednak podejść nieco bardziej kompleksowo niż wymienić elementy, które z doświadczenia wie się, że mogą być walnięte. No więc tak, update z pola bitwy. Jak już ostatnio pokazywałem, podmieniłem kondensatory SMD tutaj w płytce zasilacza. Podmieniłem kondensatory tutaj w płytce regulacji kontrastu i jasności. Tutaj w szczególności przy tych kondensatorach i przy tym tranzystorku. Tam był niezły syf, strasznie zaśniedziałe, także na pewno ten kondensator tam wylał. I podmieniłem kondensator SMD w inwerterze. Jak widzicie, w tle sobie znalazłem drugą matrycę jeszcze na próbę. Ona nie jest identyczna z tą, ale uznałem, że do sprawdzenia, czy w ogóle mamy sprawną świetlówkę, powinna się nadać. I co wykryłem? Jak mamy ten transformatorek w inwerterze, on tutaj jest przylutowany w 4 punktach i dwa z nich są pęknięte. Są po prostu zimne luty. Spróbuję to poprawić i zobaczymy, czy to pomoże. No więc słuchajcie, jest pewien postęp. Na tej dodatkowej matrycy podłączymy sobie ją tak po januszersku. Mamy Nie wiem, czy będzie to widać przy włączonym świetle. O, widzicie, ta matryca zapala się. Ale niestety, teraz nic nie widzicie, bo zrobiło się trochę ciemno. Niestety po podłączeniu do głównej matrycy w tym laptopie efekt jest taki, że minimalnie, minimalnie widać, że coś tam się w tle zapala, ale to właściwie tyle i nic więcej, więc walczymy dalej. W trakcie dalszych poszukiwań dobrałem się do matrycy. W niej się znajduje taka super cute, malutka, różowa, przepraszam, nie różowa, malutka świetlóweczka z różowym kabelkiem. No i niestety jedno, co mogę od razu powiedzieć, zrobi się trochę ciemno teraz. Ta świetlóweczka jest niestety martwa, albowiem dzieje się coś takiego i to jest całe podświetlenie, jakie mamy do dyspozycji. Więc raczej cudów się tutaj nie wywalczy. Zobaczę, czy któraś z tych innych matryc ma podobne rozwiązanie. Czy nie da się podwędzić świetlówki stamtąd. No niestety w tej drugiej matrycy jest zupełnie inna świetlówka. Generalnie są dwie. Takie jak ta tutaj cieniutka, a potrzebna jest taka. Jak widzicie, różowiutki kabelek się urwał i zastanawiam się, czy to czasami nie był powód, dla którego ona przestała świecić. Aktualnie jest podłączona ta górna i jak zresztą zobaczycie zaraz po włączeniu kompa, ona zaczyna bardzo ładnie świecić. Tylko niestety jest za długa i raczej nie da się jej wmontować nawet na szybko do testów, do tej matrycy od naszego laptopa. Ale spróbuję ją sobie podświetlić czymś, nie wiem jeszcze czym. Może LEDami, słuchajcie, zrobimy XXI wiek, 16 MHz. No ale chyba na razie przynajmniej wiemy, co się dzieje. No więc tak, metoda na Janusza z latarką pod spodem daje podświetlenie matrycy i podejrzewam, że nie jest ono wiele gorsze niż to, co ten laptop pierwotnie miał. Tylko rzecz w tym, że dalej nie mamy treści obrazu. Tutaj można się bawić kontrastem i to niewiele zmienia i to mnie troszkę martwi. Regulacja jasności jest. Możemy sobie tą naszą mini świetlóweczkę regulować bardzo fajnie.
Ale samego obrazu nie ma. Więc podświetlenie podświetleniem, ale cały czas mamy coś... Boże, jaka ta kamera jest badziewna. Cały czas mamy coś nie halo z wyświetlaniem. Szukamy dalej. Krótkie podsumowanie, bo nie wiem, czy w najbliższych dniach będę miał czas się tym zajmować, a filmik już i tak robi się dość długi. Myślę, że zrobimy sobie dwuczęściówkę. Zacząłem dobierać się do matrycy od tyłu, żeby spojrzeć, czy tutaj też nie mamy czasem pułapki pod tytułem wylane kondensatory, ale tak na szybko niczego takiego nie widzę. Spróbuję się jeszcze też przyjrzeć płycie głównej w laptopie. Tutaj może należy wyjaśnić, że próbowałem podłączać do niego zewnętrzny monitor. Nie pojawia się żaden sygnał na wyjściu, natomiast nie jest to raczej w moim przekonaniu wiążące, dlatego że miałem kiedyś laptopa, co prawda trochę nowszego, bo 486, ale tam włączanie zewnętrznego monitora wykonywało się jakimś dedykowanym programem, więc nie traktowałbym tego jako ostatecznego wyznacznika. Być może rzeczywiście, że powinien się ten sygnał pojawić i jest to wskaźnik uszkodzonej karty graficznej, ale nie jest to w 100% pewne. Prawdę mówiąc, muszę się chyba przespać po prostu parę nocy z tym problemem, przemyśleć i zobaczymy. No może coś jeszcze się z tego uda wyrzeźbić. Przynajmniej doszliśmy, dlaczego matryca przestała świecić. A może jeszcze uda się też coś na niej z tej cudownej płyty głównej, niewiele młodszej ode mnie, wyświetlić. Na razie, że tak powiem, pierwszą część kończymy. Stay tuned for part 2, bo na pewno coś będzie, na pewno będę chciał jeszcze z tym popróbować. A na razie, na razie.